Jejku, jak to jest ciężkie. No ale udało mi się kupić. Na szczęście. Ostatnie jajko w sklepie. O, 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 a co to za przepiękny samochód? Hmm, jeszcze takiego to ja nie widziałam. No, garbusek czerwony. I można nawet otworzyć drzwi. Ho, ho, ho. No oczywiście, że tak. Przecież jakoś trzeba do niego wejść. Hmm. O, przepiękny, przepiękny. Hmm. No ale nic. Otworzę Kinder Niespodziankę i sprawdzę, co znajduje się w środku.
Dzień dobry wszystkim na kanale B B T V Super Bajki. W środku znajduje się czekolada. Ha, przepyszna czekolada. Jeżeli kto z, ktoś z Was jeszcze nie próbował tej czekolady, polecam. Ponieważ to jest jedna z moich najlepszych, najbardziej ulubionych czekolad. Spójrzcie na te przecudowne autko. Z napędem. Zaraz zobaczymy. Oj, trzeba by było jednak spojrzeć na tą instrukcję. Albo i nie. O, siedzi. Jest. Proszę Państwa, pokażemy Wam. Pokażemy Wam. Buf. Buf. Takie małe samochodziki przeważnie są bardzo szybkie. Oj! Ale oczywiście na tym tutaj szorstkim to nie będzie tak szybko jechał. Ale jestem pewny, że na podłodze rozpędza się w jedną sekundę od zera do stu. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro na B B T V Super Bajki. Dwa przecudowne auta.